Znajdujemy się przed budynkiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Lipnie w województwie wielkopolskim. Jesteśmy trzema szalonymi bibliotekarkami. Jestem Agnieszka, to moje koleżanki Krysia i Natalia.
Tak jest. Jesteśmy trzema szalonymi bibliotekarkami i chcemy opowiedzieć o tym, jak wywróciłyśmy życie w gminie do góry nogami. Zdobyłyśmy milion dotacji z ministerstwa, spakowałyśmy prawie osiemnaście tysięcy książek. Zrobiłyśmy tutaj niezłą rewolucję, a wszystko po to, żeby wybudować nową bibliotekę na miejscu tej, która jest w piwnicy i zmodernizować tę, w której jesteśmy obecnie, żeby była winda, żeby było przejrzyście, nowocześnie i komfortowo dla naszych czytelników.
Znajdujemy się przed filią biblioteczną w Wilkowicach. Biblioteka mieści się obecnie w piwnicy budynku sali wiejskiej. I choć staramy się tworzyć fajny klimat, to jednak biblioteka posiada wiele minusów. Jest ciemno, ciasno, pomieszczenie jest niedogrzane, nie ma. Biblioteka kilkakrotnie była zalewana, co sprawia, że pojawia się wilgoć. Nie jest to zatem miejsce dobre ani dla czytelników, ani tym bardziej dla książek. Biblioteka to miejsce kultury, miejsce, które powinno być bezpieczne, przyjazne, komfortowe i otwarte dla wszystkich, dlatego postanowiłyśmy to zmienić. A oto nasze spełnienie marzeń, nowa filia biblioteczna w Wilkowicach. Zapraszam.
Znajdując się tutaj już w, w tym nowym budynku, który sobie wymarzyłyśmy, który sobie rozrysowałyśmy na początku, jesteśmy tak naprawdę dumne z tego i możemy się cieszyć <laughs> realizacją własnych marzeń dzięki temu, że mamy właśnie siebie i że wspierałyśmy się w tych, w tych szalonych pomysłach i że uwierzyłyśmy w ogóle, że to jest możliwe. Bez tego nie byłoby tutaj tej filii i nie byłoby projektu, nie byłoby nowej biblioteki, nic by się dalej nie wydarzyło. Dlatego zespół, w którym się pracuje, jest bardzo ważny i, i można zdobywać góry, jeśli się ma takie wsparcie i takie koleżanki, bibliotekarki <clears throat> gotowe na wszystko.